Widzowie, witam was w kolejnym filmie. Piję właśnie herbatę. Przepraszam, że tak słabo mnie no, słyszycie, ale inaczej mówię w prawdziwym życiu. Ja tylko wam chcę powiedzieć, na wakacjach będzie filmik z moimi kuzynkami i kuzynami. No, różne filmy będą. Ale nie przychodźcie do mnie, jak wiecie, gdzie to jest i możecie tam pójść. Więc do mnie nie przychodźcie, bo to jest no, trochę na takim zadupiu, znaczy nie na zadupiu, no taki dziwne, dziwne miejsce. No i tam moja babcia i dziadek mieszka. Czekajcie, muszę się napić herbaty. Dobra, widzowie, pamiętajcie, na wakacjach może to będzie 10. dzień od świadectw, 10. dzień. Nie wiem, ale chyba będzie 10. Nie wiem. Obczajajcie, kiedy zrobię film, więc żegnam was, widzowie. Znaczy, nie żegnam. Znaczy, żartuję. Żegnam was, tylko chcę wam pokazać tą piłkę fajną, bo ją kupiłem. Widzicie, jaka fajna. Taka fajna piłka. Dobra. To żegnam was, widzowie. Pa, pa.